Cieszę się, że mogłem tutaj być. To jest, myślę, że mój moralny obowiązek przede wszystkim. Z szacunku dla tych ludzi, których znałem, podziwiałem, z którymi się ścigałem. Tutaj myślę o Januszu. A Marian dla mnie zawsze był wzorem w tym okresie, kiedy dorastałem.
O, tych wspomnień jest <laughs> bardzo wiele, brakłoby nam tutaj czasu, szczerze mówiąc. Mogę podkreślić i dopowiedzieć to, co tutaj krąży wokół podczas tej imprezy, jakim Janusz był człowiekiem, jakim sportowcem, jakim kierowcą rajdowym. Tacy ludzie, taki talent nie rodzi się często, także fajny cel jest tej imprezy przede wszystkim.
No, główny właśnie tutaj cel i motto jakby przyświeca nam, żeby oddać świetnym kierowcom hołd, bo chyba w taki sposób możemy to zrobić najlepiej. No a przy okazji jest okazja się pościgać, no mamy tak długą przerwę teraz w sportach motorowych, w sportach rajdowych, dopiero sezon rusza w kwietniu, także no chyba praktycznie cała czołówka się zjechała. Także dobra zabawa, dużo kibiców, no takie wielkie jedno rajdowe święto. Tak, no to już jest ten model, w którym będziemy startowali. Na Barbórce Warszawskiej to był taki samochód treningowy, jeszcze z silnikiem ze starszej ewolucji. To już jest taka typowa Evo 10. No i robimy nią pierwsze kilometry, tak jak wiadomo, no trzeba się tego samochodu nauczyć, dopracować zawieszenie, ale po tych wstępnych, po tych pierwszych właśnie tutaj przejechanych metrach, kilometrach widać, że no jest potencjał w samochodzie, fajnie się prowadzi. Troszkę może mocy jeszcze nie ma na tyle, co byśmy oczekiwali, ale na pewno jest dużo przyjemniejszy w prowadzeniu. Zobaczymy. No niestety tak się śmiesznie ułożyło, że Rajd Polski nie stanowi eliminacji Mistrzostw Polski, także no nie jest w naszym kalendarzu na dzień dzisiejszy, ale będziemy starać się przekonać sponsora, żeby no tutaj nas jakoś wsparł, no bo nie wiadomo, czy taka sytuacja się jeszcze kiedyś powtórzy, żeby właśnie u nas w kraju były Mistrzostwa Świata.
W tym roku się zdarzyło, że mam okazję jechać tutaj z koleżanką. Pierwszy raz jedziemy razem, pierwszy raz kobieta na prawym. Cóż, no bardzo się cieszę, że tu mogę wystartować, że mogę po raz trzeci uczestniczyć w tej cudownej imprezie ku czci naszych wspaniałych kierowców. No i cóż, no byle do mety, byle szczęśliwie, bo jest troszeczkę ślisko, momentami trudno wyczuć, opony źle też kleją, bo jest jednak minusowa temperatura. Także mam nadzieję, że wszystko będzie pomyślnie, dobrze i do mety.